Witajcie, drogie ryby. Witam Was serdecznie w nowym 2024 roku. Co przygotował dla Was tarot na okres od 1 do 7 stycznia. Oj, drogie rybki, bronicie się przed czymś. Zdecydowanie się bronicie. Macie cały czas Saturna w swoim znaku, który Was przymusza do działania. Przede wszystkim do rzeczy, które zostały odłożone od dawna i no, zaniechane, powiedziałabym, tak? Na pewno będzie to zdrowie, na którym trzeba się skupić i trzeba no, zająć się tym zdrowiem, moi kochani. W tym tygodniu bronicie się przed czymś i karty Was przestrzegają, aby nie pracować za dużo albo nie brać zbyt dużo obowiązków lub problemów. To mogą być też problemy innych osób. Wy jesteście znakiem bardzo opiekuńczym i chcielibyście każdemu pomóc, ale rybki czasami trzeba przyhamować, tak? Nie, pamiętajcie, że całego świata nie zbawicie. Pomyślcie o sobie, pomyślcie o swoim zdrowiu, o swoich emocjach. Wszystkim nie dogodzicie. Aczkolwiek karty pokazują, że będziecie, być może gdzieś pojedziecie w tym tygodniu, jakaś mała, krótka podróż, a może kogoś poznacie. Kogoś, z kim będzie się Wam bardzo dobrze rozumiało, będzie bardzo dobra komunikacja i też działanie, możecie z kimś wyjechać po prostu. Energia męska mi się pokazuje, jeżeli oglądają to panie, to może być bardzo przystojny mężczyzna z żywiołu ognia, który może zawładnąć Waszym sercem. Ta droga może być dosyć trudna, jeśli chodzi o działania w tym tygodniu, ale warto tę drogę przejść. Mogą pojawić się jakieś lęki, obawy, aczkolwiek pamiętajcie, że jak działamy i dążymy do celu, to po drodze spotykają nas różne, czasami nieprzyjemne rzeczy, ale one nas czegoś uczą. W tym roku, kochani, jest to rok słońca, powstanie dużo nowych związków, namiętności, miłości, romansów, ukrytych również. Wy macie dobrą intuicję, ryby, więc mam nadzieję, że poradzicie sobie z tym, aby dobrze wybrać, czego Wam serdecznie życzę i Was pozdrawiam.